Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach. Będziemy robić kotka. Kotka 3D. Żeby zrobić takiego kotka, potrzebujemy jedną kartkę, nożyczki, pisak albo kredki. Zabieramy się do pracy. Składamy na połowę dwa krótsze boki, nakładamy na siebie. I składamy krótszy bok do dłuższego. To samo robimy z drugą kartką. Krótszy bok do dłuższego. Zaginamy dwa boki na paseczek szerokości około pół centymetra. Jeden bok i drugi bok. Gdy mamy już tak zagięte, składamy na połowę. Mamy trójkąt. Trójkąt składamy na połowę. I mamy złożenie na środku. Z tej strony wklęsłej, gdzie jest złożenie, zaginamy do góry jeden bok, zaginamy drugi bok i powstał nam kwadrat. Zaginamy jeden bok, zaginamy drugi i mamy ten kwiatek, który robiliśmy, pamiętacie? Ale gdy przełożę na drugą stronę, to wyjdzie mi głowa kota. Ale widział ktoś kiedyś kota, kto miał taki czubek na głowie? Więc muszę zagiąć. Zaginam. Zaginam do środka z jednej strony. Zaginam do środka z drugiej strony. Proszę bardzo, kot ma głowę, nie ma takiego trójkąta, więc chowam do środka, ale tylko jeden bok. Taką głowę nakładam na zrobiony wcześniej tułów. Życzę udanej zabawy i do widzenia!